Witam wszystkich gorąco, cześć. Dzisiaj taki troszeczkę inny filmik, nie o akumulatorach, ale na pewno coś związane z prądem i z napięciem. No i troszeczkę oczywiście też z akumulatorami, tylko że do elektronarzędzi. Ten film ma na celu pokazać, że stare, ale oryginalne wkrętarko-wiertarki są coś warte, są nawet lepsze od takich elektronarzędzi firmy, no nie powiem, że krzak, ale takie mniej markowe. Także te akumulatorki niklowo-kadmowe też z piętnastego pewnie tygodnia dwa tysiące dziewiątego roku, to już jest szmelc. Kolega poprosił, żebym mu przerobił. Przerobił oczywiście na akumulatorki litowo-jonowe. Jednak filmów w sieci jest dużo z przeróbkami starych technologii na technologie jedno z nowszych, bo są już dużo lepsze od litowo-jonowych ogniw, ale też trzeba pamiętać, że liczy się kasa, nie? Do takich, nie powiem, że starych rzęchów, bo starych, ale dobrych sprzętów. Szkoda też inwestować nie wiadomo jakie tam pieniądze, ale należy też pamiętać, że złym rozwiązaniem jest budowanie e, takich akumulatorków z takich przypadkowych jakichś ogniw wyciągniętych z laptopów. Chociaż są różne szkoły, niektórym właśnie też starczy ogniwo z, z tego, z laptopa, z baterii od laptopa. Ja zawsze będę mówił i powtarzał, że do tego, do elektronarzędzi służą ogniwa wysokoprądowe. Także pomijamy na razie aspekt, z czego zbudowany i jak, jaką pojemność ma nasz akumulatorek. Skupmy się na, na tym może, ile pobiera prądu na razie na luzie, czy tam przy włączaniu, wyłączaniu. Znaczy yy, elektronarzędzi firmy takiej mniej znanej. Tu jest ładnie wszystko zrobione, połączenia elektryczne. Tutaj idzie właśnie oddzielny przewód do woltomierza, tu jest amperomierz. Yy, kabel jest gruby, dziesięć A W G, podłączony też solidnie do wyjść baterii i zobaczymy, najpierw zobaczymy, jak on działa na luzie, a później może coś wkręcimy, nie? Dobrze. Mam też taki miernik, nie?
Miernik, licznik bardzo dobry, do dwudziestu amperów, nawet dane spisane, że do dwudziestu amperów, ale mówię, chyba nawet i trzydzieści, czterdzieści próbowałem, też wskazywało, też się nie spaliło. Na luzie jeden amper, tak? Możemy to, oczywiście jest opór i zmienia się natężenie. Ktoś powie, że ten amperomierz tak skacze, nie jest dokładny, ma wskazówka swoją odchyłkę, ale kiedyś zobaczycie na oscyloskopie, że takie skoki to też są odpowiednio zmierzone przez oscyloskop i jak tutaj dobijamy do szóst, do sześciu amperów, oscyloskop też wskaże sześć amperów. Na razie jest tak, jak jest. Teraz odłączymy od akumulatora jeden przewód, żeby nie było jakiegoś, jakiegoś zwarcia. I bierzemy się za te markowe elektronarzędzie i tu już mamy tabliczkę znamionową. Widzimy, że to jest czterysta watowe elektronarzędzie, osiemnaście woltów prądu stałego. I zobaczymy. Jest dużo cięższe. No tylko jak tutaj zamontować, nie? Jak tutaj gdzieś mam baterię prawdziwą, ale też mam, nazwijmy to adapter, nie? Trochę tak fajnie przygotowałem i tu podłączamy. Fajnie tutaj weszło, nie ma luzów, także powinno być fajnie. No i teraz tutaj, tutaj podłączamy, ale już jest inna praca, inaczej pracuje ten silnik, czuć w ręce. Widzimy, jest tutaj mamy cztery ampery, A już jak takie robimy skoki, to też jest poza zakres. Także to by było na razie na tyle. Trzeba spróbować, jak to się ma, gdy coś wkręcamy, nie? To zaraz trochę przechylę. Trzy płyty biurowe. Działa, działa, dobra. O. Na maksa sprzęgło siedemnaście. I jedziemy. Troszkę z boku. Aha. Moja półeczka. Wiedziałem, że ona w pewnym momencie mi kiedyś przeszkodzi. To taki mój pokaz bez, bez takiego większego pomyślunku może, nie? Pod względem połączeń to dobrze, tylko wykonanie właśnie wszystko skacze, spada. Sorry, memory. Dwoma rękami. To dalej skacze. Dobra, nawierciłem kilka dziurek troszeczkę, żeby było lepiej mi wkręcać, nie? Żeby nie bujało mnie po tej płycie. Tak. Damy drugi. Może tego spróbujemy. A, tu trzeba tego Torxa. Torxa złożę. Widzicie? Ile tu trzeba?
Kurde. Mało brakowało. Czekajcie, zobaczę. No, na styk. Na styk. Tyle do biurka, a tyle. No ale to ja troszeczkę chyba pomyślałem. To widzicie, o co chodzi. Za mały amperomierz nawet dałem, ale już mniejsza z tym. Uch. Jeszcze raz. Akumulatorek ma pojemność tylko półtora amperogodziny. O tym chyba nie wspomniałem. Dobra. Sprzęgło tutaj dwadzieścia jeden, ale to tylko liczby. Nikt, nikt nie wie, o co chodzi. Czy to jakieś newtony, czy nie newtony. No, oczywiście. Dobra, parę otworków zrobię. No dobra, do biegu gotowi, start.
Oczywiście też tam na pewno już troszeczkę spadła sprawność samej baterii, akumulatorka. Ale i tak widzimy, co to znaczy markowe elektronarzędzie, a co to znaczy niemarkowe. Tylko czekajcie, ktoś widział, gdzie ja tego Torxa położyłem? Bita. No, tak to jest, kurwa. Ojca nie ma, dziecko jest. Gdy tracimy z wiekiem pamięć, to nie wiemy. Wiem, co ja robiłem ósmego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym, bo kupowałem motor, a nie wiem, gdzie ja Torxa położyłem. A, pewnie w tym. No. W elektronarzędzie. No dobra. No. Też. Też to poszło. No, żebym wiedział, kurde. Mam amperomierz przecież mocniejszy, nie? Żebyście nie myśleli, że zmy-, zmyślam, to wam pokażę. Ale szczerze to nie wiedziałem, że to aż, aż taki pobór jest, nie? Mam z, a mi z analogowymi amperomierzami zawsze lepiej się pracuje. Powiem wam szczerze. Może temu, że jestem stary. No dobra, to muszę. No, coś tam było widać. O, i takie to buty, panowie. Dziękuję za uwagę. Cześć, trzymajcie się. Jako bonusik zobaczymy, czy przewierciłem biurko. No nie, nie przewierciłem, ale akumulator był naładowany pod korek. Zobaczymy, ile baterie straciły po tym eksperymencie.
I na koniec serdeczne podziękowania dla pierwszego mojego wspierającego, wspierającego mój kanał. Widzimy login. Niestety nie podejmuję się próby wypowiedzenia, bo po prostu chyba bym i tak poprawnie tego nie przeczytał, abym sobie może przy okazji połamał język, ale bardzo serdecznie dziękuję. Na pewno te wsparcie się przyda. Zostaną pieniążki wykorzystane pożytecznie. Także jeszcze raz dziękuję, że się odważył. A po wakacjach we wrześniu na pewno coś tam wymyślę, żeby jakoś zadośćuczynić, tak? Jakiś, jakiś zrobić specjalny filmik, bo, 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 bo chyba taka zasada jest, że trzeba dlatego dla wspierających właśnie jakieś bonusiki specjalne wymyślić. Powiem szczerze, że nie rozkminiłem, jak, jak trzeba się zachować wobec <laughs> wspierającego. Sam wspieram jeden kanał, także wiem, że trzeba cierpliwie czekać, ale zawsze to jakiś, jakiś te przywilej, bonusik, jakiś coś się obejrzy ponadstandardowo.